Cześć, z tej strony Dodo. Aktualizacja Terrarii oznaczona numerkiem 1.4 przyniosła nam dwóch nowych NPC. Jednym z nich jest golfer, czyli jak sama nazwa wskazuje, ktoś, kto jeździ, gra w golfa. Nie trudno zatem zgadnąć, że jest to postać związana właśnie ze świeżo wprowadzoną do Terrarii minigrą, czyli właśnie golfem. Aby NPC ten się do nas wprowadził, musimy go najpierw odnaleźć i z nim porozmawiać. Dokonać tego możemy, eksplorując pustynne jaskinie, gdyż właśnie w tym biomie ma on szansę na pojawienie się. Nie ma innego warunku, który musielibyśmy spełnić, więc odblokować go możemy na dowolnym etapie rozgrywki. A trzeba tu zaznaczyć, że jego odblokowanie jest kluczowe, jeśli mamy zamiar zająć się grą w golfa, ponieważ nie ma innego sposobu na pozyskanie związanych z tą minigrą przedmiotów. To właśnie ten NPC sprzedaje golfowe kije, stroje, akcesoria związane z dekorowaniem własnego pola, obrazy i puchary umożliwiające udekorowanie golfowego klubu oraz dwa szczególnie wyróżniające się przedmioty. Pierwszym z nich jest kosiarka. Kosztuje ona jedną złotą monetę i umożliwia, cóż, koszenie trawy. Na skoszonej trawie jest o wiele mniejsza szansa na pojawienie się potworów, piłeczka golfowa przemieszcza się po niej płynniej, a poza tym, cóż, skoszony trawnik wygląda na o wiele bardziej zadbany. Kosiarki użyć można zarówno na zwykłej trawie, jak i na tej w biomie Hollow. Drugim przedmiotem, o którym nie mógłbym w tym filmie nie wspomnieć, są kosztujące aż 50 złotych monet kluczyki do wózka golfowego, czyli przedmiot pozwalający na jazdę takowym wózkiem podczas gry. Jest to zwyczajny, nadzwyczajny mount, będący jednocześnie jedynym terrariowym mountem na kołach, co niestety wyraźnie daje się odczuć. Podczas jazdy po równym golfowym polu wszystko wydaje się być w porządku, jednak gdy zaczniemy na nim szaleć, bardzo szybko będzie można zauważyć, że po prostu nie zgrywa się on z grą. Może gdyby twórcy zdecydowali się na jego uziemienie, wyszłoby to lepiej? Dajcie znać w komentarzach, co wy na ten temat sądzicie. W każdym razie muszę tu jeszcze nadmienić, że nie wszystkie przedmioty są dostępne u golfera od razu. Ich dostępność zależy od wewnętrznej golfowej statystyki naszej postaci, która jest sumą punktacji za każdą serię uderzeń, która zakończyła się w dołku. Wyliczana jest ona według formuły przebyta odległość dzielona przez liczbę uderzeń plus 2. Do odblokowania kompletu przedmiotów wymagane jest zdobycie łącznie 2000 punktów i najszybszą na to metodą jest ulokowanie golfowego dołka na dnie Hellevatora. Wtedy, zakładając, że gramy na małym świecie i Hellevator ma mniej więcej 1000 kratek długości, a my trafimy zawsze za pierwszym razem, wystarczy nam zaledwie kilka strzałów, aby uzyskać wymaganą liczbę punktów. Dodatkowym warunkiem do spełnienia, aby móc kupić kluczyki do golfowego wózka, jest pokonanie na danym świecie Skeletrona, ale to raczej pestka. Ostatnią rzeczą, o której należy wspomnieć w poradniku, którego tematem jest NPC, są rzeczy, które wpływają na jego zadowolenie. Golfer lubi biom leśny, nie lubi podziemi, uwielbia anglera, lubi paintera i panią zoolog, nie lubi pirata, a nienawidzi merchanta. Jeśli te terminy brzmią dla Was obco, zachęcam do zapoznania się z moim poradnikiem dotyczącym właśnie szczęścia NPC. I jeśli chodzi o NPC Golfera, to tyle. Mam nadzieję, że poradnik ten rozwiał Wasze wątpliwości, że dowiedzieliście się z niego czegoś nowego, może tej formuły golfowej statystyki postaci. A ja się z Wami żegnam, do usłyszenia już niedługo. Hej, hej!